Tutaj mamy jedną chyba z, z bardziej znanych w tej chwili polskich street woman photo, czyli specjalistek od fotografii ulicznej, Kasia Urbanek. W tym roku, tylko w tym roku zdobyła cztery międzynarodowe wyróżnienia, jeżeli chodzi europejskie o fotografię uliczną. I bardzo się cieszymy, że zawitała ze swoimi pracami tutaj do Bełchatowa, do Gigantów Mocy, Galerii na Piętrze.
Dlaczego właśnie ludzie?
Zdecydowanie wolę fotografować ludzi. Oni są głównym bohaterem moich zdjęć. Czasami robię też taką fotografię streetową, tak zwaną martwą naturę, gdzieś jakoś ładniej mi się światło układa, ale jak widzę jakiś ładny kadr, to zazwyczaj i tak czekam, dopóki ktoś jednak tam się nie pojawi i coś się nie zacznie dziać.
Yy, czyli ja mam rozumieć, że aparat zawsze jest w pogotowiu, bo to nie wiadomo kiedy, co w danym momencie się wydarzy.
Zawsze jest na, pod ręką. Jeżeli wyjeżdżam, wychodzę gdzieś na materiał, zazwyczaj chodzę, zdarza mi się nawet od rana do wieczora chodzić i zawsze ten aparat mam w ręku, tak żeby w każdej chwili go móc użyć. <laughs> Podróżowanie jest moją pasją, byłam w wielu miejscach i planuję być jeszcze w wielu więcej. Mam nadzieję, że się uda. No, Hanoi było tak troszeczkę przypadkiem, raczej tamte, w tamte rejony rzadziej jeżdżę. Uwielbiam Europę, moim ulubionym miastem jest oczywiście Londyn, jak dla większości streetowców. Uwielbiam metropolię, tam czym jest więcej ludzi, czym jest większy gwar, większe zamieszanie, to dla mnie lepiej.
Czy to jest pierwsza twoja wystawa tutaj w Gigantach?
Tak, w Gigantach pierwsza, w, w towarzystwie jako indywidualna też pierwsza w Bełchatowskim Towarzystwie Fotograficznym, ponieważ tylko brałem udział w zbiorowej wystawie.
Robert, powiedz mi, czy ciężko jest odszukać taką odpowiednią modelkę, odpowiednią osobę do tego, która by na dodatek jeszcze chciała pozować?
Znaczy z tym to jest w ogóle ciężko, ponieważ ludzie boją się pozować, boją się fotografii, boją się, już nie daj Boże, że będą gdzieś na wystawie, ale na, na szczęście trosz, takich kilka osób udało mi się otwartych znaleźć, które się nie wstydziły siebie, co widać na zdjęciach, bardzo, bardzo fajnie się reprezentują, czy z uśmiechem, czy poważnie.
Skąd u ciebie się wzięło to zainteresowanie, ta pasja fotografią?
Jak to mówię, zawód wybrałem sobie inny, pasja przyszła sama, tak. Yy, oglądałem zdjęcia jako dziecko, yy, dostałem aparat, cztery klisze włożyłem, wyciągnąłem czarne. I ktoś mi powiedział, że to trzeba pierw wywołać. No i poczułem się takim siedmioletnim dyletantem, no i się zaczęło.
Jedna wystawa, a całkiem dwa różne, odmienne tematy.
Tak, z jednej strony mamy typową street woman, czyli panią, która fascynuje się fotografią streetową, czyli tak zwaną fotografią uliczną. Dodatkowo jest to o tyle ciekawe, że pokazuje nam życie w Wietnamie, konkretnie w mieście Hanoi. I to właśnie życie, życie ulicy, jak, jak, jak po prostu żyją Wietnamczycy. Z drugiej strony mamy fotografa, Roberta Komorę, który fascynuje się kobietą, portretem i tu dla odmiany mamy typowy portret nawiązujący do jednego z elementów, czyli kobieta w kapeluszu. Jest to takie też, można powiedzieć, odwołanie do klasyki nie tylko fotografii, ale malarstwa Picasso czy filmu.
Czyli ten wspólny mianownik można znaleźć. Jest to człowiek.
Znaleźć, tak, jest to człowiek i to dodatkowo też pokazuje, że mimo że wielkie gwiazdy zostały sfotografowane, sfilmowane, namalowane, temat zawsze pozostaje aktualny i zawsze coś w tym temacie można znaleźć.